Siemaneczko! Z tej strony ChadPlayer i witam was dzisiaj w becie Hardline. A jak żeby inaczej, tym razem gramy jednak na żywo i mamy do dyspozycji Armor Trucka. Zobaczymy, jak tym Armor Truckiem będzie się dało pojeździć. Mam nadzieję, że nie napotkamy na zbyt ogarniętych graczy. Może się uda ustrzelić kilka pojazdów, jeśli dobrze pójdzie. Obadamy, obadamy, zobaczymy. Na razie nie mogę nawet nikogo znaleźć, stąd nie wyjeżdżają. Zazwyczaj stąd wyjeżdżali. O. Niestety, ten gościu stara się tutaj wyjechać i mu się udało. Co dziwne. Co trochę dziwne, no ale okej. Zostajemy ostrzelani tutaj przez helikopter.
RPG incoming!
O kurna, RPG, helikoptery, wszystko, dosłownie wszystko. O, wiecie co, chyba tutaj źle wjechałem trochę. Nie wiem, czy tutaj był dobry pomysł wjeżdżać. W każdym razie 50% sprawności nam zostało na pojeździe. No, przedrzyjże się. Nareszcie. Okej, objeżdżamy jeszcze raz naokoło. Początek niezbyt fortuny, niestety. Spawniarka, siema. Ktoś mi ją wysadził. <laughs> Ale spoko, trochę punktów na niej zaliczyliśmy. I znikła, aż wyparowała z powierzchni ziemi przez to, że została w takiej, a nie innej. O nie, jest tutaj, jest tutaj. Jest tutaj i prosi się o to, żeby ją zestrzelić, no. Piękny parking tą spawniarką, naprawdę idealny. Jeszcze ktoś tam zginął w środku. Wow! Dopiero teraz została wysadzona. I w sumie mam 3 kile teraz na koncie. Dzięki temu, że ta spawniarka wybuchła. Coś z tyłu do mnie strzela. I nie wiem za bardzo co, dlatego się będziemy wycofywać. Aha. Kurna, zginął, jest! Dobrze. Udało się go jakoś jeszcze tam dosięgnąć. Tutaj dość spora odległość jak na tego typu strzały, no ale zobaczymy, no, naprawiają go. No i oberwę teraz 6 pod rząd, jest, wysadzony, dobrze. Zostało 50% życia. O, cwaniaczek się znalazł, no. Dobrze, że oni się sami w sumie tak pchają. Nie muszę zbytnio się starać, żeby ich znajdywać, przynajmniej w tym momencie. Na początku tylko musiałem trochę pojeździć dookoła.
Wiem, że to jest blood money i powinniśmy w sumie polować na pieniądze, a nie tylko i wyłącznie na kille, ale to jest tylko zabawa. Chciałem wam pokazać jakiś taki typowo gameplay arm truckiem. Normalnie ja nie lubię pojazdów. Jeśli chodzi o na przykład Battlefielda 4, nie byłem jakimś wielkim ich zwolennikiem, więc przeciwnie. Byłem tym, który najwięcej na nie narzekał, tym, który mówił, że pojazdy są OP w jak największym stopniu. Ale tutaj, według mnie w becie Hardline wszystko to jest bardziej trochę zbalansowane i tak jak pokazywałem w filmiku, który ostatnio wrzucałem na kanał, gdzie pokazywałem, dlaczego technik to najlepsza klasa postaci akurat w Hardline'ie. Widać, że technik potrafi sobie poradzić, czyli jeśli byśmy napotkali jakiegoś w miarę ogarniętego technika, no nie wiem, ta gra na pewno by tak nie wyglądała. Przynajmniej nie tak jak teraz. Mam 7-0 w tym momencie. Wiem, że będziecie narzekać, jeszcze najbardziej OP pojazdem jaki jest i tak dalej, ale wciąż. Tak jak mówię, jeśli byśmy spotkali kogoś ogarniętego, to bym aż tyle nie pojeździł nim. A, gościu tam w środku. No, giń! Giń! Kurde, no, że ten gość go wcześniej nie zestrzelił. Jakaś pierdoła mi się trafiła na działku. Oj, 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 oj. Ten gościu zostanie za chwilę zestrzelony, nie ma bata. Gdzie byśmy mogli tutaj podjechać? Zobaczymy, czy nie chcą nam okraść czasem naszego skarbca. Tutaj tylko nasi. Trzeba niestety pilnować naszego dobytku, bo wiem, że tutaj chciwe skurwysyny zawsze czyhają. Zawsze, tylko się człowiek odwróci, a już masz kogoś na plecach lub na swoim skarbcu. Aj, prosto się wbiłem w tą tutaj poręcz. A już myślałem, że wrogi pojazd, ale niestety to tylko zwykły sedan. Tam przejeżdża. O! Siemano! ChadPlayer z tej strony, ziomuś. Pościgamy się troszkę. Jest! Udało się wysadzić. Dobra, jakiś chłopak nieogarnięty chyba. Nie wiedział, co się za bardzo dzieje. No, gdzie jest ten? Niestety, już z niego wysiedli.
Kurna, schował się za autobus. Co za bandzior. Nadchodzi, nadchodzi. No, co jest? Ale dostał chyba headshota, kurna, teraz. Myślał, że się skitra w autobusie. <laughs> Masakra. Dobra. Przydałoby się helikopter zestrzelić, ale niestety moje działko nie sięga aż tak wysoko. Nic z tym helikopterem nie będę w stanie zrobić. Nic tutaj się czasem nie czai? Niestety nie. Dobra, może się ta gra nie wydawać aż tak dynamiczna jak wtedy, gdy strzelamy. Tutaj będzie dynamiczny skok. O kurna, już się bałem, że przewrócimy się na dach. Ale na szczęście się nam udało. Dobra, gdzie oni tutaj tak łupią? Czyżbym kogoś ominął? Nie. O, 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 spawniareczka przyjechała. Dobrze. Kolejny się zgłosił. Po killa. I gdzieś na górze chłopaki siedzą, chyba na dachu. Masakra. Dobra, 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 dobra. Czy będą chcieli okraść nasz skarbiec? Ja na ich miejscu bym tak zrobił, ale widzę, że tutaj ludzie no naprawdę nie są z tych najbardziej ogarniętych. Jeszcze się udało gościa zdjąć. Mimo tego, że się z nas dymi i to już na maksa. Czyżby to była ich spawniarka? Nie. Dobra, mam... Kurna, ja chyba sprzedałem w ogóle RPG we własny armor truck. Może jeszcze go podnaprawiamy trochę, ale dobra, końcóweczka. Chciałem we spawniarkę, ale okej. Tak to się skończyło, no 11-0. Gra nie była zbyt długa, niecałe 8 minut. W każdym razie, tak wygląda zabawa armor truckiem, naprawdę według mnie najmocniejszy z pojazdów dostępny w tym momencie w becie. Widzicie, no 11-0 bez większego problemu tutaj po drugiej stronie, no byli chyba raczej doświadczeni ludzie. Nieważne, zabawa była dobra, przynajmniej z mojej strony. Jeśli wam się podobało, proszę was o zostawienie lajka i o komentowanie. Trzymajcie się do następnego razu i oczywiście pa pa!